Obrazy napływające z Europy wyglądają jak z innej epoki. Ulice toną w ogniu i dymie, place drżą pod ciężarem tłumów, których głosy brzmią głośniej niż słowa jakiegokolwiek polityka. Od Londynu po Paryż, od Rzymu po Warszawę, masa ludzi zlewa się w jedną niepowstrzymaną falę. Ale prawdziwa historia rozgrywa się nie na ulicach, lecz w pałacach, gdzie władza nagle wydaje się krucha. Po raz pierwszy od dziesięcioleci przywódcy Europy nie wyglądają na nietykalnych, lecz na osaczonych, nerwowych i obnażonych. W Londynie Starmer ukrywa się za zasuniętymi zasłonami, podczas gdy skandowane hasła wstrząsają Westminsterem. W Paryżu Macron wznosi kieliszki szampana pod żyrandolami, podczas gdy za oknem płoną barykady. A w Brukseli Ursula von der Leyen błaga o jedność, podczas gdy ziemia pod jej stopami drży. To nie jest już zwykła polityka, to spektakl, którego europejskie elity zawsze się obawiały, fala, której nie da się kontrolować, ryk głośniejszy niż ich przemówienia. Pytanie nie brzmi już, czy ulice są wściekłe, lecz czy rządzący w ogóle jeszcze potrafią rządzić. Pierwsza rysa na europejskiej fasadzie pojawiła się w Anglii. Centrum Londynu zostało zalane nie tylko przez ludzi, zostało zalane przez upokorzenie rządu. Miliony wypełniły ulice, niespokojni patrioci, zmęczeni zdradą i rozczarowani systemem, który już im nie służy. Dla wielu to nie była tylko polityka, to była erozja kulturowa, poczucie, że migracja i lata obojętności elit odbierają Wielkiej Brytanii jej tożsamość i przyszłość. Tymczasem Keir Starmer, który swoją kadencję zbudował na obietnicach porządku i stabilności, ukrywał się za zasłonami, gdy skandowane hasła wstrząsały Westminsterem. Szeptał ministrom: 2/3 parlamentu wciąż stoi po naszej stronie, lecz jego oczy zdradzały czysty strach. Również publicznie jego słowa nie brzmiały mocniej. Powtarzał frazesy o prawie do pokojowego protestu, a potem próbował odzyskać temat patriotyzmu pustym gestem. Wielka Brytania nigdy nie odda swojej flagi tak zwanym skrajnie prawicowym demonstrantom. Na zewnątrz jednak pojawiło się zupełnie inne przywództwo. Więc Unite the Kingdom grzmiał Union Jackami i krzyżami świętego Jerzego, gdy na scenę wszedł Tommy Robinson. Ze szyderczym spojrzeniem w mikrofon Robinson zakpił: A co z cudzoziemcami, Starmer? Im też oddasz naszą flagę.
Ekrany migotały, skandowane hasła ucichły i nagle pojawił się Elon Musk. Wielka Brytania przeżywa gwałtownie rosnącą erozję. Walczcie albo zgincie, słowa te wybuchły nad Westminsterem i sprawiły, że rząd Starmersa wyglądał mniej jak władza, a bardziej jak rozpaczliwe trzymanie się pożyczonej siły. Aby zrozumieć, dlaczego ulice wrzą, trzeba zapytać, co doprowadziło ludzi do tego punktu. 10 lat obietnic i 10 lat zdrady nie tylko w Wielkiej Brytanii, lecz w całej Europie. Rachunki rosną o 40%, płace pozostają zamrożone, klasy szkolne się rozpadają, napływ migrantów idzie w dziesiątki tysięcy, podczas gdy w niegdyś spokojnych miastach eksploduje przestępczość. Przywódcy Europy obiecywali postęp, ludzie dostali upadek. To jest ogień, który dziś wyprowadza miliony na ulicę. Nigdzie nie widać tego wyraźniej niż w Hiszpanii. Tam iskrą była brutalna przemoc migrantów, bici emeryci, atakowani sklepikarze, dzielnice pogrążone w strachu. Filmy rozprzestrzeniały się jak pożar, lecz zamiast ochrony nadszedł zdradliwy gest. Premier Pedro Sanchez zbył gniew uśmiechem i zbagatelizował przemoc słowami, które uderzyły jak policzek. Oni pomagają naszej sile roboczej. Dla zwykłych Hiszpanów to był jego moment Marii Antoniny, dowód, że ich cierpienie nic nie znaczy dla rządzących, że ich strach można zmieść w imię ideologii. I tak dochodzimy do Niemiec, cichego giganta Europy. Pytanie nie brzmi już, kiedy ludzie się obudzą. Brzmi, dlaczego ich przywódca wciąż śpi. Kanclerz Friedrich Merz przemawia twardo z mównic, ale w praktyce kłania się Brukseli, Waszyngtonowi, Ursuli. W prywatnych rozmowach współpracownicy opisują go jako przesadnie ostrożnego, aż do paraliżu, zawsze czekającego na pozwolenie, nigdy niezdolnego do przywództwa. Mówi o suwerenności, podczas gdy podpisuje miliardy na cudze wojny. Obiecuje bezpieczeństwo, podczas gdy w niegdyś spokojnych miastach rośnie przestępczość. Głosi dobrobyt, podczas gdy rodziny marzną przed nieopłacalnymi rachunkami za ogrzewanie. To nie jest przywództwo, to jest posłuszeństwo. I Niemcy to czują. W samych Niemczech zdrada nie jest już szeptem, jest mierzona w urnach wyborczych. AfD stoi dziś na pierwszym miejscu w sondażach. Ich wzrost nie jest skutkiem ulicznego chaosu, lecz politycznej rewolty z wnętrza systemu. Wyborcy nie są tylko wściekli, oni uciekają, odrzucają CDU, ignorują SPD, burzą zaporę, która kiedyś chroniła establishment. A tymczasem Ursula von der Leyen i Manfred Weber unoszą się nad Berlinem jak cienie. Każda wielka polityka, kwoty migracyjne, regulacje energetyczne, dostawy broni nosi ich odciski palców. W Brukseli powstają rozkazy, w Berlinie Merz je dostarcza niczym posłaniec wykonujący cudzą wolę.
Nawet jego sojusznicy po cichu przyznają, kanclerz wygląda bardziej na wysłannika Ursuli niż na przywódcę Niemiec. W Saksonii, Turyngii, Brandenburgii pęknięcia stają się coraz szersze. Rolnicy wjeżdżają traktorami na place miast, studenci żądają końca pustych obietnic, a robotnicy szepczą dość. Ale to nie jest już fala protestów, to transfer politycznej władzy od kanclerza lunatykującego ku upadkowi w stronę ruchu, który jest gotów przepisać miejsce Niemiec w Europie. Ogień nie płonie już w izolacji, rozprzestrzenia się, przeskakując z jednej stolicy do drugiej jak iskry na suchą słomę. Londyn, Paryż, Rzym, Warszawa, Belgrad. Każdy protest karmi następny. Reakcja łańcuchowa, której elity nie są w stanie powstrzymać. To, co zaczęło się jako lokalna wściekłość, teraz wygląda jak kontynentalny kryzys władzy. W Paryżu ministrowie Macrona szepczą, że rząd pogrąża się w paraliżu, niezdolny przepchnąć reformy, podczas gdy barykady wciąż dymią za oknem. W Berlinie koalicja Merza trzeszczy pod presją, jej jedność się rozpada, gdy posłowie CDU podważają jego lojalność wobec Brukseli, a w samej Brukseli Ursula von der Leyen błaga o jedność. Jej słowa kruche, głos bliższy panice niż zapewnieniu. Za zamkniętymi drzwiami kuli się z Manfredem Weberem, szkicując desperackie plany stłumienia buntów. Ich rozmowy ociekają strachem. Jak odciąć patriotom fundusze, jak oznaczyć sprzeciw jako ekstremizm, jak utrzymać kontrolę choćby chwilę dłużej, ale każdy plan wydaje się mniejszy od burzy, która właśnie przechodzi przez Europę. Obrazy są surrealistyczne. W całej Europie elity popijają szampana pod żyrandolami, podczas gdy ich stolice płoną pod nimi. Wypolerowana fasada Unii pęka i rządzący to wiedzą. Bunty nie są przypadkowe. Są połączone. Jedna fala, jeden rytm, jedno odrzucenie starego porządku. A podczas gdy Europa płonie, Moskwa patrzy z daleka, z szyderczym uśmiechem. Od lat rosyjscy urzędnicy ostrzegali Brukselę, że dogmat otwartych granic, wojny energetyczne i oderwanie od zwykłych ludzi pewnego dnia rozsadzą Unię od środka. Teraz, gdy protesty wstrząsają Londynem, Paryżem, Madrytem, Warszawą i Belgradem, Kreml po cichu notuje, przepowiednia stała się rzeczywistością. W rosyjskiej telewizji państwowej prezenterzy kpią z drżących wezwań Ursuli do jedności, pokazują nagrania paraliżu Macrona, przedstawiając go jako króla chłopca Paryża, któremu młodsi rywale kradną koronę. Śmieją się z Merza ukazywanego jako najsłabszy kanclerz Niemiec, człowiek niosący rozkazy napisane przez innych. Dla Moskwy to upokorzenie jest rozkoszą, dla Putina to potwierdzenie, dla Zachodu to hańba, a dla ludzi Europy to moment prawdy. Znosić dalszy upadek pod starymi elitami, czy powstać i dokończyć to, co zostało rozpoczęte.